Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z theotown z widzami. No i tak sobie byłem w mieście Wiktora. Sprawdzić, gdzie on ma tą wodę, żeby się podłączyć do niego. A co ja tu znalazłem? Osiedle imienia dyktatury Blunixa. Hmm, ciekawe. A poza tym Wiktor was pozdrawia, życzy miłego dnia, to też możecie w komentarzu coś miłego napisać. Także zaczynamy. Możecie zostawić suba z dzwoneczkiem, jeśli chcecie wesprzeć rozwój kanału i nie chcecie pominąć kolejnych odcinków i live'ów, no i w ogóle. Okej, miasto Pana Muchy, co my tutaj mamy? No, to już jest coś bardziej w stylu mojego miasta, tak? Malutkie w końcu, bo ostatnio to zwiedzałem takie wielkie miasta, a tutaj no bardziej coś w moim stylu. No, drogi się nie wczytały, ale to najprawdopodobniej dlatego, że nie pobieram tych wszystkich rzeczy, które, które każą mi pobrać. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy Warszawę Maxa. Zobaczmy, co tutaj w Warszawie słychać. Jak to miasto wygląda. Pozdrawiam wszystkich z odcinka i dajcie łapkę w górę. Dokładnie. Tak jak mówi Max. Rondo imieniem Blunixa, super. To jest w ogóle ogromna metropolia. Coś, coś tutaj, Max, prądu nie masz. Nie wiem, czy to, czy to przez to, że sobie nie wczytałem czegoś. No, ale nie masz prądu, także będzie trzeba to naprawić. Tutaj dużo elektrowni. No fajnie, fajnie. Okej, wracamy. Wystarczy na tyle. Znowu prezent dostałem. <laughs> Znowu prezent dostałem. Ciekawe, co to i od kogo. Wiktor, masz troszkę ode mnie, piętnaście tysięcy, biorę. A to, aha, to już było wcześniej. Okej, także bardzo dziękuję, Wiktor, za piętnaście tysięcy yy, pieniędzy. Nie wiem, pie- <laughs> pieniędzy. Yy, co ja zrobiłem jeszcze poza odcinkiem? Poprawiłem sobie tą drogę. Teraz chyba dużo lepiej wygląda. Poza tym yy, odkryłem, jak yy, zmienia się teren, tylko jest problem. To, to wy mi musicie odpowiedzieć. Zostało mi coś takiego. No i ja chcę to wyrównać. No ale tego się nie da wyrównać. Mogę to wyrównać do góry, na dół, na dół, a dalej tego już, no na dół nie wyrównam. Mogę to jakimś większym próbować, nie wiem. No ale to, o, idzie do góry. Tutaj mogę z powrotem to wyrównać gdzieś tak w te okolice, no i wychodzi mniej więcej to samo. I dalej coś takiego jest. No nie wiem, jak ja się mam tego pozbyć. Napiszcie mi, bardzo bym was o to prosił. No i co? Budujemy chyba. Chyba już można budować, wszystko już wam powiedziałem, co miałem powiedzieć. No i co? No i mamy zapotrzebowanie na ubogich mieszkańców. No właśnie, poprowadziłbym sobie tą drogę dalej tutaj, gdzie wcześniej ten taki brzydki tunel był. No ale co to jest? No, przeszkadza mi to. Na razie zostawmy to, mniejsza z tym. Poprowadzę sobie zwykłą asfaltową drogę gdzieś bardziej tu z osiedla, a z tym czekam na waszą pomoc. Chyba że tego się nie da zrobić. No też jest taka szansa. Też jest taka szansa. Yy, Okej, ale na razie mamy tą główną drogę gdzieś tutaj. Tu też sobie teren przed odcinkiem przygotowałem. No i teraz yy, droga. Tam, daleko. Yy, daleko w tą stronę. Daleko w tą stronę. Gdzieś w środku zrobię rondo, żeby to nie było takie smutne, proste. To jakieś takie rondo. Coś w tym stylu, o.
Dobra, coś takiego niech będzie. To sobie wyburzę. W ogóle to rondo to jest prostokąt jakiś, to też mi się nie podoba za bardzo. To do wyburzenia, to do wyburzenia, już to zrobię porządniej. Droga jednokierunkowa. Tak, tak. To jest połączone? Mam nadzieję. Dobra, czyli rondo mamy. To jest rondo chyba takiej wielkości jak tu. No raczej tak, raczej tak. No i teraz, co ja tutaj bym chciał zrobić? Skoro mamy rondo, to fajnie byłoby jeszcze na przykład drogę od tego ronda odpro- no, wyprowadzić gdzieś w tą stronę. Tutaj się połączyć z tym, tylko tej góry też bym się pozbył. Spróbuję na odcinku, zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Wzgórza, to będzie, nie, nie wznieść, tylko wyrównę jak już coś. O. I tu może jakoś, ale to chyba trzeba by tym większym promieniem. O, dobra, coś takiego. Przekopać się trzeba było. Tu się trzeba było przekopać i teraz mogę sobie tą drogę asfaltową tutaj połączyć. Pięknie, czyli mamy dodatkowe połączenie. Gdzie jest zbyt duże natężenie ruchu? Tu jest zbyt duże natężenie ruchu. Dobra, no to co? Dalej droga ekspresowa. Całe to? Stać mnie? Stać mnie, pewnie. Dziękuję wam za te prezenty. Yy, dzięki temu można tu troszkę szybciej może to miasto rozwijać, także wielkie dzięki. Yy, Okej, tutaj już wszędzie mamy, a tutaj się znowu korki, ale tu już było, tak, tu już za zero jest, także no co ja z tym poradzę? Na razie nic, chyba że jakąś jeszcze tu drogę by trzeba tędy, nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Na razie się tym nie, nie zajmuję. Yy, na razie to ja bym chciał zrobić to osiedle jakieś tu. Yy, to co, może takie osiedle w stylu rond, czyli co, taka droga tu. Tu by było cztery, czyli gdzieś tak dotąd, o. Coś takiego. No i co? Niech oni sobie tu jakoś mieszkają w wieżowcach. A co? Tak i tak. Przy samym rondzie jakieś parki się da, chociaż tu mieli być ci najbiedniejsi, trudno. Yy, To się da jakieś małe parki, nie wiem, zobaczymy. A najwyżej będą bogatsi mieszkać, a mniej bogaci tu miała być jednokierunkowa. Tu miała być jednokierunkowa, a mniej bogaci to sobie gdzie indziej najwyżej pomieszkają. Dwa i dwa, ok, no i całe to, tylko tam znowu mam krzywy teren, więc na razie może zostanę przy tym. Będzie trzeba jeszcze kawałeczek tego wyrównać. Tutaj poproszę wieżowce, wieżowce. Po drugiej stronie ronda też, oczywiście. Tak, znaczy, no tak, ronda, takie powiększone rondo. Tutaj dotąd, tutaj niewystarczające fundusze. Jak ja szybko te pieniądze wydaję. Ok, przyspieszę sobie czas. Budynki bez prądu, budynki bez wody, straszne. I co teraz? I co teraz? Zaraz będziecie mieli tą wodę, spokojnie. Tak, tak i tak i tak. Okej, pięknie. Jest woda, było o co krzyczeć. Dobra, to mamy teraz energia i tu bym chciał zwykłe przewody raczej. Gdzieś sobie przy tej drodze poprowadzę, no i pięknie. Już, dobrze, spokojnie. Już to wszystko macie. Na razie to, to, to jakieś małe domki się tu pobudowały, ale mam nadzieję, że coś ciekawszego tutaj niedługo będzie. Yy, publiczne, parki, średni park. Średni park, o, no pięknie, w środku ronda.
W środku ronda, a coś mniejszego, o, coś mniejszego tu by można, tak na, na rogu. I mamy kilka wariantów. Dobra, więc na każdym rogu w sumie można inny wariant. Akurat są cztery warianty, super. Tylko dlaczego mi to tak znika? To jest to. Yy, trzy tu i cztery tu. Okej, pięknie. To od razu, jak już przy tym jestem, żeby dzisiaj skończyć to całe rondo. Yy, teren, wzgórza, wyrównaj, większy, większy. Okej, i tu kawałeczek sobie jeszcze ten teren wyrównam. No, dalej, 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 ale ja pieniędzy na to tracę. <laughs> Okej, dobra. Może, może starczy na inne rzeczy. Drogi, droga jednokierunkowa. I tą drogę jednokierunkową gdzieś tak dotąd, tutaj, tak i stąd. A, nie trafiłem, stąd tutaj. Okej, bardziej coś w tym stylu. I teraz, teraz strefa mieszkalna. Aha, bo tam też powinienem sobie wyrównać. Dobra, to jeszcze, jeszcze chwileczkę. Na razie tak naokoło sobie to poprowadzę. Budynki bez wody, no. Ale to już się powinniście przyzwyczaić, że burmistrz Blunix najpierw buduje, a potem, <laughs> a potem stawia rury. No wyobraźcie sobie, jakby to w rzeczywistości wyglądało. Budujemy wieżowce, bloki, drogi, a potem to rozkopujemy, żeby rury pod ziemię <laughs> włożyć. Genialne, genialne. Burmistrz Blunix. Super. Okej, tu jeszcze trzeba by wyrównać teren. No pewnie, najpierw domy, a zaraz im obok domów jeszcze teren równają. Super. Yy, Okej, tak, tak, tak. Niech tego tam więcej będzie. No i teraz, oczywiście, w odpowiedniej kolejności, czyli najpierw sobie dobuduję jeszcze tych wieżowców tutaj troszkę, coś w tym stylu. Yy, a teraz weźmy to wszystko, rozkopmy i włóżmy tutaj jakieś rury. O, proszę bardzo. Tak, naokoło, tam już nie trzeba łączyć. Mamy kolejny poziom. Pompa wodna, boisko i inne takie rzeczy. Super. No i fajnie to wygląda, tylko w środku, w środku jednak coś chciałbym mieć i to raczej byłyby jakieś małe sklepy. Nie chcę nie wiadomo czego tu budować. Małe sklepy myślę, że akurat przy tym rondzie mogłyby być. Tu nie wiem, czy drogi nie zrobię. Tu chyba zrobię drogę jednak. Yy, to znaczy, no nie jednak, no nie mówiłem, że jej nie zrobię, tylko jakoś tak, <laughs> no nie zrobiłem. Yy, droga asfaltowa, stąd dotąd. No i teraz to będzie jakoś sensowniej wyglądać. W ogóle tu w środku to jakiś pomnik może nawet bardziej by pasował. Przestępstwo, gdzie? Tu. A nie macie jakichś tych yy, policji tu w okolicy? Czy ja tu nic nie stawiałem? Gdzie to jest? Służby. Yy, nie tu, policja. No, średnio tu jest, jeśli chodzi o to. Macie rację. Mogę wam coś takiego gdzieś tu postawić na przykład. Okej, w tej, w tej nowej okolicy może coś większego. Dobra, coś większego. Będzie porządniejsza ochrona. Yy, tak do tego, nie wiem, duża straż pożarna? Główna remiza to nie, ale coś takiego. Mhm. Tutaj sobie coś takiego postawię. A jakiś szpital?
Szpital trzydzieści tysięcy, dobra no. Co tam? Tylko to, żeby też w te okolice. O, to bardziej tu. Tak, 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 żeby całe to było od razu obsłużone przez to i mamy olbrzymie zapotrzebowanie na mieszkania. Super, cieszę się, cieszę się, będzie fajnie. Tu jakieś takie dziwne bloki. No dobra, jeszcze chciałbym może autostradę w tym odcinku zrobić, ale to poczekajmy. No tak jak tu kiedyś mówiłem chyba. Tylko nie wiem, zamiast tej drogi, obok tej drogi, zobaczymy. To o tym się dowiecie już w dalszej części tego odcinka. Hmm. Co ja teraz chciałem? Mieszkania. Mieszkania, ewentualnie sklepy. Pozbądźmy się śmieci. To cały czas gadasz o tym. Cały czas o tym gadasz, no i co, co ja poradzę? Droga asfaltowa na razie. Gdzieś w tamtą stronę, tylko tam jest już krzywo, więc też dalej może nie będę z tym szedł. No i co? Gdzieś, gdzieś tu. No trzeba by zepsuć już to, to znaczy nie chciałbym, żeby to całe było w stylu tego ronda, tylko dalej już raczej niech to miasto normalnie się układa. Czyli na przykład tak, to można nawet z tym połączyć. Tutaj dalej też gdzieś niech sobie to idzie, no i co, po prostu raz, dwa, raz, dwa i teraz tu się, aha, tu się nie połączę, bo jest oczywiście krzywo. Hmm. No i co teraz? Nie wiem, wyburzę to, żeby tam już za daleko, w sumie można wyrównać po prostu, a nie, że krzywo to to nie robię. Już, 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 teren, wzgórza, wyrównaj. Większy, większy, tutaj równo, równo, okej, no i już <laughs> będzie się dało, a nie, że mi brakuje jednej kratki i, i, i rezygnuję z tego. Raz, dwa, trzy, cztery, droga i droga, okej. Okay. Teraz mnóstwo mieszkań, tylko ja naprawdę proszę was, żebyście tutaj wieżowce budowali, takie wielkie wieżowce, jak w tych pierwszych miastach, które budowałem, a nie jakieś takie, no nie wiem, to jest wieżowiec, ile to ma, cztery piętra? Także troszkę słabo. To mi się nie podoba. Jeszcze komercyjne jakieś większe, na przykład przy tej drodze mogą być. Tutaj przy tej drodze też, też możecie się budować budynki bez wody. <laughs> Dobrze, dobrze, wiem. Tak i tak i tak. Pięknie, lepiej pozbądź. Jakich śmieci? No co, tu drogi nie ma, czy co? No tu macie wysypisko. To wam mogę jeszcze raz oczyścić, ale to już jest problem. Od zeszłe, od poprzedniego odcinka chyba z tymi śmieciami. Tu nie wiem, co oni tu chcą. A może tu jeszcze jakąś drogę im zrobić? Dodatkową? Hmm, zobaczmy. Stąd na przykład gdzieś tu na górę. Aha, bo to tam się tak słabo łączy. No ale na przykład jakoś tak i tak, takie dodatkowe połączenie. Niech mają, niech mają, może z tymi śmieciami będzie lepiej. No, no zobaczymy, zobaczymy. A ten, no właśnie, on na razie cały czas yy, narzeka. Czyli co, wy się tu powoli budujecie. Możliwe, że jeszcze szkoły byście potrzebowali. Wydaje mi się, że tak, szkoła to będzie coś, czego tu będzie potrzeba. Dokładnie. Tylko może większą od razu dam, ale to jest wielkie. Dobra, niech będzie wielkie.
Na razie mnie stać, więc, więc można szaleć. No i co? Przejdźmy może do tego, co jest prawdopodobnie tytułem odcinka, ewentualnie widzicie to na miniaturce, nie wiem. Jeszcze nie widziałem tej miniaturki, wy tak. No i co? Tu gdzieś autostrada? Mniej więcej tak bym chyba to chciał. Jak to w ogóle wygląda? Aha. Jak to w ogóle by wyglądało? Hmm. Teoretycznie taka droga obok, alternatywna, to na jakimś w ogóle wzniesieniu. Nie, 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 ja tego tak nie chcę. Pewnie wszystkie pieniądze wydam na te testy. Yy, ale co tam? Okej, to sobie wyburzę. Teraz autostrada, buduj. I to bym chciał mieć poziom wyżej tylko. Tu z tym mostem będzie problem, ale też nie chcę przesadzać może jakoś bardzo z tą wysokością. Tak, na takiej wysokości w tym miejscu. To jest to, jak ja to chcę mieć zrobione. Pytanie, czy nad tym mi się uda przeje... Dobra, pożyczka. Pożycz. Dobra, jedno. Czy to serio? Brakująca kwota jeszcze? Pożycz. Okej. Okay. Teraz się uda? <laughs> siedem tysięcy. Nie no dobra, poczekajmy chwilkę, bo piętnaście tysięcy zarabiam czegoś na, na coś, tak, nie wiem, jako jakiejś waluty te na jakiś okres czasu. Dotąd. Nie, nie, nie. A dobra, jest, jest funkcja cofnięcia. <laughs> Stąd. Tutaj. Dotąd. Okej, i to się ładnie zrobi, tak? To się ładnie zrobi, super. No, kawałek autostrady jest, dworzec kolejowy, ale to koleją raczej się w następnym odcinku zajmę. To jeszcze nie dzisiaj, to jeszcze za wcześnie na kolej. Okej, mamy coś takiego i teraz pytanie, jak się łączyć z taką autostradą? No, chyba coś tam próbowałem wtedy na tamtej serii, ale tu jest, jesteśmy chyba i tak za blisko, żeby się połączyć, tak mi się coś wydaje. Tak mi się coś wydaje, że jesteśmy za blisko. Dobra, eksperymentujemy, tylko jeszcze tą autostradę chyba trzeba by kawałeczek dalej. Okej, tutaj. No i co? Usuń. Ten fragmencik drogi yy, sobie na razie usunę i teraz taką drogą jednokierunkową. Tu sobie robimy wyjazd, tylko nie, może nie stała wysokość, z górki pod górkę, most. Tak, tak, nie. Cofnij. Wyżej. Okej, stąd dotąd. Pięknie. Teraz, teraz. Tu możemy jeszcze tak, po czym, nie wiem, most? Most? Hmm. Stała wysokość nie, połącz drogi, tak, niżej, wyżej, a niżej, stąd do... Nie. Yy, wyżej, stąd do... Cofnij. Yy, za bardzo cofnąłem, dobra, mniejsza z tym. Czekajcie, cięcie, cięcie, bo, bo nie będziecie tego <laughs> oglądać po prostu.
No dobra, udało się. To teraz kolejne moje próby <laughs> może oglądniecie. Zobaczmy, jakby to wyszło. Możliwe, że już, już to jakoś ogarniam. Czyli co? Stąd. Tylko teraz nie widzę, gdzie to jest tak naprawdę. Gdzie to jest? Dotąd? Okej, coś takiego. Tutaj może być ciężej. Yy, teraz yy, z górki i tu. Aha, tylko że tutaj jest na jednym. No, no, no nie, nie, nie. To znaczy albo tak, albo tak. Yy, inaczej. Wyburzę to sobie. I teraz stąd jedno tu, następnie stąd jedno tu i teraz stąd z górki dotąd. Brawo ja! Tylko że w złą stronę to zrobiłem. <sighs> No i co teraz? <laughs> Co teraz? Yy, gdzie, gdzie, gdzie ja jestem? Na tym poziomie. Stąd pod górkę, tu i teraz jesteśmy na górce, stąd tu. No dobra. Chyba, <laughs> chyba będzie. Chyba będzie. I teraz jeszcze po tej stronie i po tej, ale to też wam oszczędzę. Naprawdę oszczędzę wam tego oglądania. Widzimy, słyszymy się po cięciu. No dobra, <laughs> udało się. Mamy coś takiego. Pięknie, tylko bez świateł, bez świateł. A tam uda się? Nie wiem, nie mam pojęcia, nie widzę. Da się to w ogóle jakoś odwrócić? Da się. No pewnie, że to się da odwrócić. To jest dobrze, tu jest... No nie ma świateł, dobra. No powiedzmy, że jest dobrze. Zostawię już to tak. Yy, mamy kolejny poziom. W tym czasie się odblokował. Yy, I teraz jeszcze trzeba by pomyśleć, co będzie z tą drogą. No tutaj troszeczkę tak słabo. Będzie dosyć blisko ona przechodziła. No ale nie widzę innego rozwiązania. Ewentualnie nie będzie tej drogi. Po prostu tej drogi nie będzie. Zamiast tej drogi będą jeździć autostradą. Tak będzie. Yy, tak będzie, czyli teraz jeszcze tą autostradę trzeba poprowadzić dalej na tym wzniesieniu. Możliwe, że mnie będzie stać na kawałek jej. Okej, tutaj. Yy, tutaj i dalej gdzieś to... To jest za wysoko, ale... Aha, to mogłem cofnąć. Dobra, mniejsza z tym. Ten fragmencik sobie już wyburzę. W ten sposób dalej będzie już szło raczej na ziemi. Yy, na tym wznie... Aha, super, <laughs> rozwaliłem przewód. Rozwaliłem przewód. Czy tu się zrobiło takie skrzyżowanie? Tak, zrobiło się skrzyżowanie. To, to super. Na razie je tak bym zostawił. Ależ ta muzyka taka dramatyczna. Czy to serio chodzi o ten prąd? Media, energia, przewody. Chodź tu. Okej, mamy to. I a wy jesteście smutni przez brak prądu, ale tak? Przez brak prądu chyba tak. Demonstracja z powodu media. Dobra, ale to wiadomo. Yy, wieżowce się zbudowały. Super, o to by chodziło. Yy, no i co? Na razie mamy takie skrzyżowanie na autostradzie. Troszkę nie, nieprofesjonalne. Yy, drugie mamy tu. No i trzeba by jeszcze dalej, o ile mnie stać. No nawet troszkę tych pieniędzy jest. Jeszcze sobie na chwilkę przyspieszę. Zapisuję, super. No i teraz tą autostradę stąd, czy uda mi się ją aż dotąd poprowadzić, czy to, czy to jest ponad mój budżet? <laughs> dwieście osiemdziesiąt tysięcy brakuje To trzeba powolutku. Aha. Nie no, nie będę brał tyle pożyczek. Yy, cięcie i, i może się uda zarobić tyle. Dobra, nieważne to cięcie, bo zająłem się już tym. Yy, chcę tu zrobić coś fajnego, żeby ta droga nie była tak byle jak połączona, a tamto to najwyżej dalej się będzie jakoś prowadziło. Tylko nie podoba mi się teraz to, to, to miejsce do zawracania tutaj. Czy ja to muszę po prostu wyburzyć? Chyba tak, muszę to na fragmencie wyburzyć. Yy, I teraz poprowadzić sobie tą autostradę dalej. Tak i tak. Okej, nie ma tego miejsca do zawracania. Yy, I teraz tą drogę autostradową mogę sobie tutaj jeszcze poprowadzić. Powiedzmy, że tak trzy kawałeczki przed tym. Yy, I teraz do góry. Jedziemy sobie górą. Jedziemy sobie górą. Teraz na tej wysokości trzeba przejechać no gdzieś tak dotąd. Ok, i tu już chyba by trzeba zjechać na dół, tak? Że stąd na dół tu. Ok, coś takiego może być. I teraz jeszcze pytanie, jak ja bym tą autostradę z tym połączył. To znaczy, to chyba jakiś wielki problem teraz nawet nie będzie. To nie będzie wielki problem. Przy okazji jestem na trójce, pieniądze się zarabiają i możliwe, że się uda jeszcze tamtą autostradę tam dalej poprowadzić. No ale na razie, w takim razie, tak stąd stała wysokość. Dotąd, no i to po prostu tutaj sobie wjeżdża, tak? I teraz stąd to by trzeba... Gdzie ja jestem? Nie lubię w takich grach <laughs> kamery odwracać. Dobra, teraz stąd robimy wjazd na autostradę, stała wysokość, to się z tym połączy? Czy to się z tym połączyło? Chyba się połączyło. Chyba tak, mam nadzieję. No i teraz z drugiej strony coś podobnego, yy, czyli droga jednokierunkowa, znowu ta dramatyczna muzyka, tak? I na stałej wysokości do autostrady. I teraz jeszcze sobie zerknę z której strony? Z tej strony. Yy, I to ma być... Chwilka, tak, tak, tu jedziemy tak i wjeżdżamy. Yy, tu jest, tu jakiś strajk w ogóle, czy coś, protest. Yy, czy to jest w dobrą stronę? Nie, to nie, tam to źle zrobiłem. Tam to źle zrobiłem, czyli tutaj ma być niżej. Tutaj ma być niżej. Tak i na stałej, na stałej wysokości dotąd i jeszcze sobie na szybciutko poprawię. To sobie poprawię, tak, tutaj stała wysokość, na którym my poziomie jesteśmy, na tym, stąd, dotąd i tu. Ten fragmencik jeszcze musi tylko być drogą asfaltową, to też asfaltową, żeby to nie było jednokierunkowe. Yy, światła, ok. Co tam się dzieje? Yy, no może nie jest jakoś super równy ten most, no z jednej dłuższy, z drugiej krótszy, ale to jak bardzo mi będzie przeszkadzać, to najwyżej sobie poza odcinkiem jakoś naprawię. Co tu się... Co tu się stało?
Wywóz odpadów. Jak? Dobra, stop, stop, dobrze. A w ogóle to wysypisko jest pełne. Yy, już miałem mówić, że ale dobra, zrobię im, tak? Zrobię im kolejne wysypisko po prostu. Skoro tak bardzo tego potrzebują. Gdzie to będzie? Służby? Nie, media. Yy, wywóz odpadów. Spalarnię nawet można. Dobra. Spalarnię tutaj. Yy, wysypisko tutaj, tak? I teraz. Będzie dobrze? Wybuchła epidemia. Już, proszę tutaj lekarze. Proszę tutaj przyjść, jeszcze zobaczę jak z tym zdrowiem. Czy gdzieś jeszcze potrzebna jest jakaś przychodnia, ewentualnie mały szpital? Tu bym jeszcze mały szpital postawił, tak, żeby mieli tutaj lepszą tą opiekę zdrowotną. Yy, średnie miasto, super, kolejny poziom. Czyli wy tutaj interweniujecie jakoś. Pięknie, zaraz mam nadzieję, że tej epidemii, pandemii nie będzie, czy co to jest? Jeszcze na szybciutko w tym odcinku, co chciałem dokończyć, to chociaż tą autostradę, kawałeczek dalej, w tą stronę, tak? Tyle się udało, a tu się chyba nie uda. Także kontynuować tą autostradę będę w kolejnym odcinku. Czy to się spaliło wszystko? Nie wiem, co tu się stało. Do następnego odcinka postaram się to wszystko ogarnąć. Bardzo dziękuję wam za oglądanie i do usłyszenia następnym razem. Cześć, cześć.